Jeżeli chodzi o zespół szkół w Gorzycach, kończymy modernizację sali gimnastycznej. Oprócz tego będzie wykonany duży plac parkingowy i również zmodernizowane zostanie boisko do piłki ręcznej. To będzie takie boisko wielofunkcyjne ze sztuczną nawierzchnią. Jeżeli chodzi o Grębów, to zostały zakupione piece, które służą do ogrzania szklarni i części pomieszczeń dydaktycznych, ponieważ przy szklarniach mamy również pomieszczenia dla uczniów. No i takie podstawowe prace związane z malowaniem pomieszczeń też zostały wykonane. Jeżeli chodzi o zespół szkół numer jeden w Nowej Dębie, to zakończone zostało, kończy się w tej chwili prace, kończą się prace przy wykonaniu nowego ogrodzenia. Jest również wymiana, przeprowadzona została wymiana oświetlenia na starej sali gimnastycznej. No i poza tym te standardowe prace związane z malowaniem części pomieszczeń. Natomiast największy zakres prac jest przy zespole szkół numer dwa, gdzie robimy pierwszy etap wymiany instalacji elektrycznej. Zerwana została również bazeria na parterze budynku. Założone zostały nowe lampy, no i zamiast płytek P C W, które były, kładziemy płytki gresowe, także będzie zupełnie inaczej szkoła wyglądać. Budujemy przy zespole szkół numer dwa boisko Orlik dwa tysiące dwanaście. W tej chwili trwają prace nad tym boiskiem. Termin oddania to jest koniec września. No i również podpisaliśmy umowę na modernizację warsztatów szkolnych. Wchodzi wykonawca od jutra. Jutro będzie miał przekazany plac budowy. Będą tam zmienione świetliki na warsztatach, będzie docieplenie dachu i całego budynku, także w sumie będzie to kosztować około pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.